Młoda para, razem od czterech lat i z obiecującą przyszłością. Staje w obliczu nieoczekiwanego obrotu wydarzeń, gdy podróż służbowa zmienia wszystko. Gdy odkryje, co się stało, będzie skłonny zniszczyć swojego byłego partnera. Czy też zachowa stoicki spokój? Jestem tutaj, aby podzielić się moją historią w nadziei, że rozjaśni to mój umysł i pomoże odkryć moje następne kroki. W skrócie, moja dziewczyna, z którą byłem prawie cztery lata, miała jednorazowy romans z innym mężczyzną podczas podróży służbowej. Dowiedziałem się o tym od nieznanego źródła i zakończyłem związek tego samego dnia. Od tego czasu śledzi każdy mój ruch, a ja przyznaję, że martwię się o swoje bezpieczeństwo. Oboje jesteśmy w wieku dwudziestu lat i poznaliśmy się przez wspólnego znajomego. Zaczęliśmy się spotykać po wymianie kilku wiadomości i rozmowach telefonicznych, odkrywając wiele wspólnych zainteresowań i natychmiastową chemię. Przez dwa miesiące spotykaliśmy się niezobowiązująco, zanim zakochaliśmy się i oficjalnie zostaliśmy parą. Ona pracuje dla znanej krajowej firmy, a ja jestem inżynierem w firmie produkującej sprzęt. Oboje mamy dobre wynagrodzenia i korzyści. Mimo czasu spędzonego razem zdecydowaliśmy się mieszkać osobno ze względu na lokalizację naszych biur po przeciwnych stronach miasta. Jej mieszkanie jest dziesięć minut od biura, a ja mieszkam w tym samym budynku, w którym pracuję, do tego stopnia, że codziennie chodzę pieszo lub jeżdżę rowerem na lunch do domu. Odległość między naszymi mieszkaniami poza godzinami szczytu wynosi mniej niż trzydzieści minut, co pozwalało nam spędzać dużo czasu razem, nawet w tygodniu. W weekendy na zmianę zostawaliśmy w moim mieszkaniu lub u niej. Nasze rodziny nas uwielbiały i zmierzaliśmy w kierunku małżeństwa. Wszystko wydawało się idealne, aż nagle przestało takim być. Wciąż nie mogę uwierzyć, jak najgłębszy i najbardziej kochający związek mojego życia zakończył się tak nagle. Pod koniec zeszłego miesiąca moja była i grupa kolegów pojechali do innego miasta na targi branżowe. Brała udział w takich wydarzeniach kilka razy w roku i już wcześniej była na tych targach, więc nie było w tym nic niezwykłego. Kiedy była poza domem, zawsze dzwoniła do mnie wieczorem i rozmawialiśmy, aż zasnęliśmy, z wyjątkiem ostatniej nocy tej podróży. Tego wieczoru wszyscy pracownicy poszli na kolację do eleganckiej restauracji, bez żadnych szczególnych wydarzeń podczas posiłku. Jednak po kolacji impreza trwała dalej i wszyscy poszli pić na własną rękę. Zadzwoniła do mnie, gdy szła do baru, i rozmawialiśmy przez około dwadzieścia minut, aż dołączyła do kolegów. Życzyłem jej miłej zabawy i umówiliśmy się, że porozmawiamy następnego dnia. Krótko mówiąc, moja była spędziła noc z innym mężczyzną w hotelowym pokoju.
Choć mogło im się upiec, mężczyzna nagrał spotkanie na swój telefon, a wideo zostało mi anonimowo wysłane dwa tygodnie później. Nie będę wchodzić w szczegóły, jak wideo do mnie dotarło, ale zostało wysłane bez śladu. Tego wieczoru, jak było zaplanowane, pojechałem do mieszkania mojej dziewczyny. Zamiast romantycznej kolacji, pokazałem jej wideo. Jej reakcja nie była taka, jakiej się spodziewałem. Obejrzała wideo w milczeniu, ze wzrokiem utkwionym w ekran. Po około minucie zatrzymałem wideo i zapytałem, czy ma coś do powiedzenia. Bez spojrzenia na mnie, tylko pokręciła głową negatywnie. Wstałem i wyszedłem spokojnie, patrząc wstecz, zanim wyszedłem i widząc ją nadal siedzącą, bez emocji. Nie było łez, kontaktu wzrokowego, słów ani próby powstrzymania mnie od wyjścia. Wydawała się zamrożona w czasie. Wracając do domu, poczułem dziwny spokój, wspominając to, co się właśnie wydarzyło. Wydawało się, że to sen, z którego w końcu się obudzę. Kiedy dotarłem do domu, zjadłem coś lekkiego i usiadłem na werandzie z bourbonem, rozmyślając o ostatnich czterech latach. Około godziny dziesięciu wieczorem zadzwoniła do mnie jej matka, pytając, czy ją widziałem. Powiedziałem, że tak, że byłem z nią na początku wieczoru. Matka wydawała się uspokojona, mówiąc, że próbowała się z nią skontaktować, ale bezskutecznie. Jak się później dowiedziała, poinformowałem ją, że właśnie się rozstaliśmy. Była zdenerwowana i zapytała dlaczego. Powiedziałem, że z szacunku pozwolę jej córce to wyjaśnić. Po tonie jej odpowiedzi zrozumiała, że stało się coś poważnego i nie naciskała dalej. Zamiast tego powiedziała, że pojedzie do mieszkania córki i zadzwoni do mnie, kiedy tam dotrze. Odpowiedziałem, że to nie jest konieczne, ponieważ nie jesteśmy już razem. Podziękowałem jej za to, że zawsze mnie dobrze traktowała i powiedziałem, że będę tęsknił za nią i jej mężem. Jej rodzice to dobrzy ludzie i bardzo się do nich zbliżyłem przez te lata. Trochę się wzruszyłem, mówiąc to, a ona również się wzruszyła, mówiąc, że to nie jest pożegnanie i że jeszcze porozmawiamy. W głębi duszy wiedziałem, że nasz związek nigdy nie będzie taki sam. Choć wydaje się silny i nieporuszony, zapewniam, że od czasu odkrycia zdrady miałem wiele chwil słabości. Płakałem i krzyczałem, ale zawsze, gdy byłem sam w domu lub w samochodzie. Mimo wszystko nie opuściłem ani jednego dnia pracy i trzymałem się swojej rutyny na siłowni, co pomogło mi utrzymać koncentrację i kontrolę. Aby było jasne, nie ma możliwości, żebym kontynuował związek z kimś, kto był niewierny. Zawsze czułem to bardzo intensywnie, a moja dziewczyna o tym wiedziała.
Co ciekawe, ona też twierdziła, że czuje to samo, ale najwyraźniej jej uczucia zmieniły się w pewnym momencie w ciągu ostatnich czterech lat i nie przejmowała się, żeby mi o tym powiedzieć. Przedwczoraj zadzwoniła do mnie matka mojej byłej dziewczyny. Zapytała, czy zgodziłbym się spotkać z jej córką, aby mogła wyjaśnić, co się stało i znaleźć jakieś zamknięcie. Odpowiedziałem, że nie spotkam się z nią, ale jestem gotów na rozmowę telefoniczną, pod warunkiem, że będę mógł ją nagrać. Matka podziękowała i powiedziała, że jej córka do mnie zadzwoni. Od czasu rozstania moja była nie próbowała się ze mną skontaktować ani razu. Kiedy wspomniałem o tym jej matce, powiedziała, że uważa, iż jej córka miała załamanie nerwowe. Stwierdziła, że nie wróciła do pracy i nie wychodziła z mieszkania. Minęło kilka godzin, a ja poszedłem spać tuż po północy. Po zaśnięciu odebrałem telefon od mojej byłej. Odpowiedziałem sennie i powiedziałem halo. Ona odpowiedziała cześć, a ja milczałem. Po około trzydziestu sekundach zapytałem, dlaczego zadzwoniła. Powiedziała, że chciała przeprosić. Odpowiedziałem, że jej wybaczam. Zamilkła, prawdopodobnie zaskoczona moją odpowiedzią, i zapytałem, czy jest coś jeszcze. Powiedziała, że chciała wyjaśnić, co się stało tamtej nocy, aby lepiej zrozumiał sytuację. Odpowiedziałem, że to nie jest konieczne, ponieważ wideo powiedziało mi wszystko, co musiałem wiedzieć. Zaczęła płakać, mówiąc, że nie znam całej historii i że wie, że to wygląda źle, ale może to wyjaśnić. Powiedziałem, że chyba że to była jej zła siostra bliźniaczka na wideo, nic się nie zmieni. Również jasno powiedziałem, że nie ma dla mnie akceptowalnych stopni niewierności i chyba że została zmuszona do tego, co widziałem, jej wyjaśnienia niczego nie zmienią. Na podstawie tego, co widziałem na wideo, nie była do niczego zmuszana i wydawała się zachęcać do spotkania. Wybuchła, mówiąc, że to był głupi błąd i bardzo żałuje, twierdząc, że oboje byli pijani. Choć facet na wideo wyraźnie był pijany, ona nie wyglądała na pijaną. Mówił bełkotliwie i kilka razy stracił równowagę, podczas gdy ona wydawała się być w pełni kontrolowana. Wskazałem to, a ona upierała się, że była pijana i miała okropnego kaca następnego dnia. Zacząłem się denerwować i zanim wybuchłem, powiedziałem, że już wystarczy i zakończyłem rozmowę. Próbowała do mnie dzwonić kilka razy, ale nie odebrałem. Kilka godzin później, kiedy w końcu znów zasnąłem, usłyszałem klucz w moim zamku i lekkie pukanie do drzwi. Miałem wewnętrzny zamek, więc drzwi się nie otworzyły. Wiedziałem, że to ona, zanim jeszcze spojrzałem. Zobaczyłem ją stojącą tam w długim płaszczu, mimo upału dwadzieścia siedem stopni Celsjusza.
Nie otworzyłem drzwi, a ona pukała przez jakieś piętnaście minut, zanim wróciła do samochodu. Choć byłem głęboko zniesmaczony, nadal martwiłem się o jej bezpieczeństwo, ponieważ było już po trzech w nocy, a ona nie była w stanie prowadzić. Postanowiłem zadzwonić do jej rodziców i poinformować, gdzie jest. Przyjechali około trzydzieści minut później, a jej ojciec odprowadził jej samochód. Ona odjechała z matką. Po tym nie mogłem już zasnąć. Później tego dnia, wracając do mieszkania na obiad, zobaczyłem jej samochód zaparkowany przed budynkiem. Nie chcąc konfrontacji, zawróciłem, zanim mnie zobaczyła. Wróciłem do biura i zadzwoniłem do jej matki, żeby poinformować, gdzie jest. Jej matka przeprosiła i powiedziała, że zadzwoni do córki i każe jej wyjść. Tego wieczoru wyszedłem na kolację i kręgle z przyjaciółmi. Wróciłem do domu po godzinie dwudziestej pierwszej, byłem wykończony brakiem snu, więc poszedłem prosto do łóżka. Około dwóch nad ranem znów obudził mnie dźwięk pukania do drzwi. To była ona, tym razem w białym szlafroku. Zamiast dzwonić do jej rodziców, postanowiłem zadzwonić bezpośrednio do niej. Błagała, żebym ją wpuścił, mówiąc, że chce porozmawiać osobiście. Powiedziałem, że wszystko już wyjaśniliśmy i że jej wybaczyłem, więc nie ma o czym mówić. Powiedziała, że nie zrezygnuje i będzie przychodzić każdej nocy, dopóki jej nie wpuszczę. Powiedziałem jej, że jeśli nie odejdzie, zadzwonię do jej rodziców, a jeśli to nie pomoże, zadzwonię na policję. Płakała i pytała, dlaczego odmawiam rozmowy osobiście. Powiedziałem, że nie ma nic, co mogłaby powiedzieć, co zmieniłoby to, co zrobiła. Zaczęła znów płakać, tym razem tak głośno, że mogli ją słyszeć moi sąsiedzi. Zadzwoniłem do jej rodziców i powiedziałem, że znów jest przed moimi drzwiami i robi zamieszanie. Powiedziałem, że nie chcę ich ciągle niepokoić, ale jeśli nie zadzwonię do nich, będę musiał wezwać policję. Poprosili mnie, żebym tego nie robił i powiedzieli, że przyjadą po nią. Znów przyjechali i zabrali ją, tak jak poprzedniej nocy. Następnego dnia w pracy, około godziny jedenastej, spojrzałem przez okno i zobaczyłem moją byłą parkującą na miejscu dla gości. Wysiadła z samochodu, podeszła do drzwi frontowych, zatrzymała się, odwróciła i wróciła do samochodu. Nie chciałem, żeby robiła scenę, więc zadzwoniłem do jej matki, ale nie odebrała. Spróbowałem więc na komórkę jej ojca i on odebrał. Po tonie jego głosu mogłem wyczuć, że był sfrustrowany tym, że znowu dzwonię. Przeprosił i powiedział, że się tym zajmie, po czym się rozłączył. Najwyraźniej zadzwonił do niej zaraz potem, bo po kilku minutach odjechała. To zaczynało mnie niepokoić, ponieważ nie chciałem, żeby miała wpływ na moją pracę lub powodowała problemy z sąsiadami. Dodatkowo zaczynało to wpływać na moje zdrowie, ponieważ nie spałem dobrze przez ostatnie dwie noce. Tego wieczoru pojechałem do domu rodziców na kolację i zostałem tam na noc, bo to były osiemdziesiąte urodziny mojego dziadka i urządziliśmy małe przyjęcie.
Mieliśmy świetny czas i spałem całą noc. Następnego ranka, jadąc do pracy, otrzymałem telefon od ojca mojej byłej. Od razu wyczułem, że jest zdenerwowany. Zapytał mnie oskarżycielskim tonem, dlaczego zadzwoniłem na policję poprzedniej nocy zamiast do niego. Powiedziałem, że nie wiem, o czym mówi i poprosiłem, żeby wyjaśnił. Powiedział, że poprzedniej nocy ktoś wezwał policję, gdy ona była przed moim mieszkaniem o trzy nad ranem. Powiedziałem, że to nie byłem ja, bo nocowałem u rodziców. Przeprosił za swoją wybuchowość, mówiąc, że założył, iż to byłem ja. Kontynuował, mówiąc, że policja jej nie ukarała, ale przeprowadziła testy, żeby upewnić się, że nie jest pod wpływem. Chociaż nie powiedziałem nic jej ojcu, jestem naprawdę sfrustrowany całą tą sytuacją. Chcę to zakończyć bez dalszych incydentów, ale jednocześnie szanując jej rodziców. Czy ktoś ma jakieś sugestie, co mogę zrobić, żeby to rozwiązać? Czuję, że jedynym wyjściem jest wezwanie władz, ale naprawdę nie chcę tego robić, ponieważ wpłynęłoby to negatywnie na jej życie, a nie chcę tego robić z szacunku dla jej rodziców. Proszę, pomóżcie. Wiem, że czujesz się zdradzony i zły na swoją dziewczynę, ale zachęcam cię do dania jej zamknięcia, o które prosi, żebyście oboje mogli ruszyć dalej z życiem. Ty już idziesz dalej, ale ona nadal próbuje cię przyciągnąć z powrotem do związku, który zniszczyła. Ok, ale proszę, posłuchaj. Kiedy miałam dwadzieścia lat, miałam jednorazową niewierność z facetem podczas imprezy. Mój chłopak się dowiedział i całkowicie wykluczył mnie ze swojego życia. Nigdy się z tego całkowicie nie otrząsnęłam, mimo że minęło już dziewięć lat. On poszedł dalej, ale ja nadal tkwię w przeszłości i płaczę. Z twojego opisu wynika, że mieliście świetny związek, zanim to się stało. Cztery lata to dużo czasu, żeby być z kimś, by nagle wszystko się rozpadło. Czy myślałeś kiedyś o terapii par lub może najpierw indywidualnej terapii, a potem doradztwie dla par? Jest mi smutno, gdy widzę, jak młode pary rozstają się przez głupie błędy. Nie słuchaj tych bzdur. Zdrada nie jest głupim błędem, to świadoma decyzja. Nawet jeśli zdarzyło się to tylko raz, było to zaplanowane. Sama postawiła się w tej sytuacji z własnego wyboru. Przestańcie usprawiedliwiać to jako zwykły błąd. Twoja jedyna opcja teraz to wezwanie policji, jeśli ona pojawi się ponownie. Sugeruję, abyś złożył skargę i uzyskał tymczasowy zakaz zbliżania się. Niestety, widziałem wiele podobnych sytuacji w mojej pracy. Często kobieta odwraca sytuację przeciwko mężczyźnie, oskarżając go o coś jako ostatnią próbę zatrzymania go lub, co gorsza, powodując obrażenia fizyczne. Nie daj się wciągnąć w tę sytuację.
A teraz aktualizacja dotycząca mojej niewiernej E. Po pierwsze, chcę podziękować wszystkim, którzy odpowiedzieli na mój pierwotny post. Wasze komentarze były odkrywcze i pomocne, a niektóre były absolutnie zabawne. Zacznę od tego, że na szczęście nie miałem więcej kontaktu z moją E ani z jej rodzicami od mojego posta. Nie spodziewałem się, że tak się stanie, ale myślę, że jej rodzice przekonali ją, aby przestała mnie śledzić i skupiła się na swoim życiu. Od mojego pierwszego posta odkryłem nowe informacje, które są zarówno niepokojące, jak i tajemnicze. Kilka tygodni po moim ostatnim poście otrzymałem telefon od wspólnej znajomej, która nas przedstawiła. Nie rozmawiałem z nią od miesięcy, ponieważ dużo podróżowała służbowo. Spotkała moją E w aptece i dowiedziała się o naszym rozstaniu. Zadzwoniła, aby dowiedzieć się, jak się mam. Podczas naszej rozmowy poinformowała mnie, że moja E była z kolegą z pracy tamtej nocy. Chociaż nie miało to znaczenia, było interesujące dowiedzieć się, kim był ten facet, ponieważ wcześniej nic o nim nie wiedziałem. Znajoma również poinformowała mnie, że moja E wraca do pracy, a ten facet już tam nie pracuje. Podobno został zwolniony lub sam odszedł. Wiedza o tym była interesująca, ale nie miała już znaczenia, ponieważ już ruszyłem dalej. Jednak to, co mnie zaniepokoiło, to to, że moja E powiedziała jej, że nic jej nie powstrzyma przed odzyskaniem mnie. W zeszłym tygodniu otrzymałem więcej informacji z nieoczekiwanego źródła. W poniedziałek skontaktowała się ze mną przez Facebooka żona faceta z wideo. Chciała pilnie ze mną porozmawiać. Wahałem się odpowiedzieć, ale po kilku wiadomościach zdecydowałem się do niej zadzwonić. Powiedziała, że moja E miała długotrwały romans z jej mężem i chciała, żebym o tym wiedział. Powiedziałem jej, że już wiem i że nie jesteśmy już razem. Zapytała, jak się dowiedziałem, i wyjaśniłem, że otrzymałem anonimowe wideo pokazujące ich razem. Okazuje się, że ona też otrzymała to wideo. Ona uważa, że wideo zostało wysłane przez kogoś z firmy, prawdopodobnie z działu H R lub bezpieczeństwa, kto miał dostęp do danych z firmowego telefonu jej męża. W firmie robią kopie zapasowe wszystkich wiadomości, zdjęć i filmów z telefonów pracowników w chmurze i skanują je w poszukiwaniu potencjalnych naruszeń kodeksu postępowania. Powiedziała, że jej mąż nie tylko zdradzał, ale był idiotą, używając firmowego telefonu do nagrywania wideo. Bez względu na to, kto wysłał wideo, jesteśmy wdzięczni tej osobie za ryzyko utraty pracy, aby nas ostrzec. Żona powiedziała, że po odkryciu wyrzuciła męża z domu i jest w trakcie rozwodu. Chce zrobić to, co najlepsze dla siebie i ich córki. Powiedziała również, że sprawdza z prawnikiem, czy może pozwać moją E za zniszczenie ich małżeństwa.
Dziękuję Bogu, że ten koszmar w końcu się dla mnie skończył i że odkryłem prawdziwą naturę mojej E, zanim posunęliśmy nasz związek na wyższy poziom. Bardzo dziękuję wszystkim jeszcze raz. Zamknę to konto, aby móc ruszyć dalej. Rozlanie kawy to błąd. Wymówienie słowa niepoprawnie to błąd. Ale zdrada partnera z kimś innym jest daleka od bycia błędem. Zdrada to świadoma decyzja i nie ma na to usprawiedliwienia. Również wątpię, że to był pierwszy raz, kiedy zdradziła. Gdyby wideo do mnie nie dotarło, z pewnością kontynuowałaby zdradę przez długi czas. Zakończenie związku i ruszenie dalej było właściwą decyzją. Osoby, które sugerują, aby jej wybaczyć, są oderwane od rzeczywistości lub nie mają szacunku do siebie i powinny być ignorowane. Chciałbym poznać waszą opinię. Co zrobilibyście na miejscu autora? Czy postąpilibyście inaczej? Pokażcie swoje wsparcie dla kanału, zostawiając lajka i komentarz. Dziękuję za oglądanie do końca.